Witam bardzo serdecznie, z tej strony Konti w kolejnym odcinku. Tak jak niestety pisałem ostatnio na karcie społeczności <clears throat> u siebie na kanale. Niestety e, ostatnio nie było odcinków z tego względu, że Blizzard i, i serwery Diablo za bardzo nie idą w parze z działalnością, funkcjonalnością. I było ciężko cośkolwiek nagrać, bo bardzo często się po prostu wysypywały. Ale dzisiaj widzę, była jakaś aktualizacja i wprowadzili kolejkę logowania. Jak wszedłem do gry, to byłem dziewiąty w kolejce, więc teoretycznie jest jakaś taka minimalna nadzieja na to, że to może jakoś będzie faktycznie filtrowało ten ruch między graczami a serwerami. Byłoby miło. Eee, lecimy dalej. Tak jak w ostatnim odcinku skończyłem przy Gitbinie, który się zepsuł, czyli po prostu nie pojawił mi się mobek, który miał mi Gitbina dropnąć. Eee, Bajzlu tutaj niestety ciąg dalszy, jeżeli chodzi o ekwipunek. Taki standard, eee, ale jakoś sobie damy radę. Siverb's Ward, ja tu mam jeszcze tarczę Siverba, proszę państwa. Dobra. Eee, trochę rzeczy powypadało ostatnio, Młot Nieśmiertelnego Króla, dropnąłem nawet Ista eee, z hrabiny na piekle, więc e, całkiem spoko opcja. Mm, dobra, wrzućmy tutaj te craft materiały na, na, na maczugę i nie przedłużając lecimy pewnie dalej. Tutaj mam przygotowane troszkę itemków, mieczyk na dwudziesty drugi, który zaraz powoli będę dobijał. Eee, kolejny mieczyk miałem tam na dwudziesty trzeci, który gdzieś tam jest tutaj pewnie, a nie, ten, to jest ten Kinemil's Owl. Także mam już troszeczkę tutaj przygotowanych fajnych itemków na przyspieszenie działania tutaj e, przez te kolejne akty, przez pozostałe akty, które mi tu zostały. Pozostałe, które mi zostały. Nie przesłyszeliście się. Zaczynam bredzić już od rana. Jest dziewiąta trzydzieści w momencie nagrywania. Więc e, bredzenie lekkie się włączyło. Mhm, biegniemy, nie przedłużamy. Biegniemy, nie przedłużamy. Ciachamy mieczorem. Jak tam mój Merc, piętnasty level. No dobra, coś tam mu ten level leci, może jakoś się wyrówna. Jak nie, to tak jak wspominałem, e, najmę sobie nowego po prostu i tyle. Teraz y, lecimy w stronę Kuzar, Kuzar, Baraz, <laughs> Bazar Kurast, Kuzar Barast. Tak jak ostatnio mówiłem, że to jest Kuzar Barast. Lecimy na poszukiwanie kanałów, żeby odnaleźć serce Khalima. Lecimy również tutaj poszukać zrujnowanej świątyni, w której to będziemy mieć Księgę Lamesena. Księga jest ważna, bo daje nam pięć punktów statystyk za wykonanie tego zadania, więc jest to opcja bardzo przyjemna. Dobra, tu są kanały, więc już sobie będę widział zejście. Mhm.
Lecim, lecim. Najpierw standardowo szukam sobie wieży, znaczy świątyni. Tutaj rada też taka, e, musicie znaleźć The Ruined Temple, jeżeli gracie w angielskiej wersji językowej. Natomiast jeżeli gracie w polskiej wersji językowej, to ona się nazywa Zrujnowana Świątynia. I w niej zawsze jest zejście. Dokładnie to jest to, The Ruined Temple. I to jest ta świątynia, w której zawsze znajdziecie księgę. Za dzieciaka jak grałem, byłem święcie przekonany, że to jest losowe. Dopiero niedawno zostałem uświadomiony, jak zacząłem grać w Project Diablo i tak dalej, że nie, że to jest zawsze w tej samej. Także no, zmniejsza ilość zmarnowanego czasu na poszukiwania księgi, co jest bardzo dobrą opcją w tym przypadku. Bo po co się męczyć, szukać, kombinować. Czekajcie, ja sobie zrobię tak, bo tu jakieś kamyki mam. Jak zresztą widzieliście przed chwilą w staszu, za bardzo miejsca nie mam, żeby te kamyki trzymać, bo mam poprzygotowywane po prostu te itemy do levelowania z każdym kolejnym levelem jakimś tam po drodze, nowe przedmioty. A co za tym idzie? Eee, wzmocnienie postaci, szybsze zabijanie, szybsze przebieganie i tak dalej. To akurat w takiej serii, żeby szybko ją nagrać, jest spoko. Po prostu nie ma sensu zbędnie przedłużać. I no, gdybym nagrywał serię po prostu przechodzenia od zera bez itemów, tak o, tak jakbym po prostu zaczynał swoją przygodę z Diablo, żeby pokazać bardziej ludziom, którzy też dopiero będą zaczynać swoją przygodę, no to wtedy to by miało le- troszkę lepszy sens, ale byłoby na pewno dłuższa seria, albo byłyby znacznie dłuższe odcinki. Dłuższa seria w sensie więcej odcinków, tudzież właśnie podobna ilość, ale same odcinki byłyby zdecydowanie dłuższe, więc to nie byłoby sensu. Dobra, szukamy pod kanałami zejścia drugiego poziomu. Niestety nie lubię tych kanałów, to jest bardzo znielubiana przeze mnie lokacja. I rzadko kiedy się zdarza, że znajdę szybko zejście. Fiderzy. Greater Healing Potion. Bardzo rzadko tutaj niestety się udaje szybko znaleźć zejście, co jest irytujące, nie mając teleportu, gdy nie grając czarodziejką, tudzież nie mając enigmy, która wiadomo łatwa do zdobycia nie jest. Chyba że na singlu, to na singlu jest łatwiej ze względu na to, że można sobie Players osiem odpalić i biegać mapy, które się nie resetują. Biegać sobie skrzynki w Kurast. O, jest, udało się, widzę, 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 widzę zejście, dobra. Widzę zejście, jest, po, jest sukces. <clears throat> Na Players osiem można biegać te skrzynki w Kurast i wtedy idzie naprawdę szybko się dorobić, ewentualnie po prostu jakieś bossy Players osiem robić sobie, które zdecydowanie większy drop mają wtedy. No i wtedy można się naprawdę bardzo szybko do, do tej enigmy czy innych przedmiotów dorobić. Przede wszystkim bardzo dużo czasu się zaoszczędza właśnie ze względu na to, że mapa się nie resetuje i wtedy można sobie szybko myk, myk, dwa punkty odwiedzić i lecieć dalej. Nie? Ewentualnie nawet można sobie po prostu biegać hrabinę, tak sobie ustawić mapę, że, że bardzo szybko się po prostu trafia do wieży, od razu się widzi, gdzie chce się iść, żeby zajść na kolejne niższe poziomy. No na niższych poziomach wiadomo, szybko hrabina zabić i lecieć dalej. Ponownie jakieś tam isty od czasu do czasu nawet mogą wypaść, co to widzieliście wcześniej, bo też mi wypadł pierwszy ist. Nie licząc gula z kuźni, to na ten moment ist to jest mój najwyższy rune drop, tak po prostu. Drop, drop. Tam kuźnię można zrobić trzy razy tylko na danej postaci, na każdym poziomie trudności. Więc na ten moment ten ist jest moim najwyższym rune dropem. Z wyłączeniem dropu z kuźni właśnie. Na ten moment niestety żadne jachy, bery czy inne sury nie chciały się pojawić na mojej podłodze. Ale niewykluczone, że może się uda. Może się kiedyś uda. Dobra, lecimy dalej. Przez groble do Travincal. Zaraz będę miał level, będę mógł ubrać Hellplaga. Zdejmę tego Isenharta, bo on i tak jest jednak bezsensowny. Sigon jest bez sensu, Isenhart jest bez sensu. Przyzwyczaiłem się do tego, że te sety są bardzo dobre z Project Diablo. Niestety na Vanilli one są strasznie słabe i to jest trochę przykre. Nie wiem, co ja tu chciałem iść teraz chyba w Dexa. Głowy nie dam. Dawno nie grałem tą postacią. Głowy nie dam uciąć. Znajdziemy sobie tu waypoint oczywiście. Znaczy może nie tyle znajdziemy, po prostu do niego pobiegniemy, bo on jest zawsze w tym samym miejscu w Travincal.
Niemożliwe.
Niemożliwe. Wezmę sobie tego Hellplaga i zobaczymy. On powinien mi dać plus dwa do Fire Skilli, czyli Holy Fire teoretycznie też powinien dostać plus dwa. Tak też się stało, no i dobrze.
Nie mogę.
Nie mogę. Tak też się stało, dostałem plus dwa do skilli, więc w tym momencie wypadałoby trochę pozmieniać mój ekwipunek. Steel Clash. To jest kolejne plus jeden do skilli.
Niemożliwe.
I kolejny brak miejsca tutaj, żeby go włożyć.
Jestem przeciążony.
Jestem przeciążony, o Jezu. Nie, po-, nie pomagam sobie tym. E, no tak, Stealtha dałem ostatnio komuś na streamie, bo chciał. A to może być ten Venom Ward i czapkę jeszcze jakąś, to mam lore, ale to na dwudziesty siódmy dopiero.
Eee, no to czapkę mam, no tu mam Eisenharta jeszcze jednego, to miałem go sprzedać.
Miłego dnia.
No dobra, no to na razie czapki nie zmienimy, na dwudziestym siódmym ubiorę sobie eee, Lora. Na dwudziestym trzecim i tak zdejmę te itemki, bo wezmę tego Kinemila plus sześć. No i okej, możemy lecieć dalej. Coś mi tu leżało na ziemi? Nie. Tyk, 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 tyk. To zostaje, to nie, to idę oddać. Idę oddać księgę Lamesena. Poison Resist. Replenish Life, dobra. Oddajemy. pięć punkcików.
Ta czarna księga uwolniła nas od zła.
sto siły, bazowo osiemdziesiąt pięć. Tu mi siły nie daje. Tu mi siły nie daje. Czyli będę w stanie ubrać ten mieczyk. Znaczy tę zbroję, zbrojkę mam tu na dwadzieścia osiem level dopiero, dobra. I ona sto siły wymaga. Eee, tu już coś miałem pod chyba właśnie Hexfire plus trzy do Fire Skilli. pięćdziesiąt osiem dexa, dobra. Możliwe, że będę go używał. No i wracam do Travincal. Żeby już nie przedłużać, chociaż i tak trochę poprzedłużałem bez sensu. Zaraz tu wypadnie mi już osiemnasty level aury mam teraz, dzięki temu mieczykowi i tej tarczy. Na dwudziestym siódmym miał Lora, czyli plus jeden jeszcze do wszystkich i na tym dwudziestym ósmym też zbroja mi daje też plus jeden do wszystkich. O, dobra, Merc się złożył tak standardowo na, tutaj na radzie. Bez, bez odpowiednich itemów, no to hydry zjadają merca moment. <clears throat>
Ta świątynia na nowo rozpali się blaskiem.
Mhm. Bum. Pyk, na drugi zestaw broni. Mana, mana, healing orb, healing, healing potion, a nie healing orb. Mach, mach. Mm, portal, idziemy wskrzesić Merca. Przyda się. Merc się przyda, Gilwina, tak jak wspominałem, dalej nie mam, bo się wtedy zbugował. Mi się wydaje, że po prostu ten mobek się zrespił, tylko gdzieś jakby poza ekranem nie było go widać. Pewnie dlatego nie byłem w stanie też dokończyć tego questa. No i dobra, lecimy dalej. Wejście w teleport, wejście do hal. Łyk herbatki i można lecieć dalej. Mm-hmm. Mm-hmm. W poszukiwaniu zajścia na poziom drugi. Undead dole to, to, to jest zmora tej gry, kurde, te laleczki.
Hmm. Merc jak tam za expem, no nie basz, już chyba jestem za daleko, już mu nie będzie ten exp leciał raczej. Więc na czwarty akt już pewnie sobie najmę nowego. Bo tak jak mówiłem, i tak docelowo będę brał barbarzyńcę z piątego aktu. On ma siłę, Majta, ma aurę. A w momencie, kiedy będę się już przerabiał pod physical, pod fizyczne obrażenia, pod Zilla, to wtedy już po prostu ten Might da mi tutaj dużego boost, yy, boosta do obrażeń. Duży damage up będzie z Mightem. Na ten moment nie mam zbyt wiele fizycznych obrażeń w broniach, ale tak jak mówię, no docelowo się to zmieni, więc wtedy ten Might mi da dużo, jakieś tam mieczyki teoretycznie mam przygotowane. Elita? Teoretycznie nie. Teoretycznie jakieś tam mieczyki mam przygotowane dla barbarzyńcy, jak już go najmę. Tam leżała potka na staminę, mogłem ją wziąć wcześniej, bo nie spodziewałem się, że braknie. Za dużo biegam, za mało szarżuję, dlatego się stamina kończy. Wszystko byłoby spoko, gdyby nie fakt, że zgubiłem się. Taki standard. W tych kazamatach się zawsze gubię niestety. Nawet czarodziejką mając teleport się gubię. Nie lubię tej lokacji. Dlatego rzadko farmię Mephista. Chociaż on bardzo fajnie potrafi dropnąć, ale no między innymi dlatego właśnie bardzo mało farmię, bo się gubię po prostu w tych kazamatach. No a tu byłem obok zejścia, tylko nie zauważyłem, że tu było do góry przejść. Standard. No, teraz by się przydał waypoint. Przynajmniej w teorii, bo czy ja będę chciał farmić Mephista na normalu? No raczej jest to mało prawdopodobne, więc gdybym znalazł zejście od razu na trzeci poziom, to się nie obrażę. W tej sytuacji trzeba będzie liczyć na to, że nie wywali mi gry. No ja nie lecił, już za, za niski ma teraz tutaj jak na tą lokację, więc będę musiał go zmienić. Pewnie przed pójściem na, na Diablo, czyli jak zrobimy już ten akt do końca, to zanim pójdę przez czwarty akt, się cofnę, wziąć sobie nowego merca, żebym miał ten dwudziesty level około. No ja mówię, i tak on będzie zmieniany, więc nie ma problemu.
Jestem przeciążony.
Dam mu przynajmniej jakąś broń, żeby coś lepiej bił. Jakieś przedmioty. Isenharta tu mu dałem. No. No co daje Isenhart sam w sobie? sześć do Dexa. No to ja może dam jemu, to przynajmniej jakiś bonus dostanie. dziesięć do siły, defensywa, osiem resów. Ja tu przynajmniej resisty będę miał Lightning Cold, dwa do życia. Zresztą Mephisto bije Lightningiem i Coldem i, i, i prawie wszystkim. Fire Resist cztery siły. No, na ten moment się to przyda. osiemnaście Fire Resista. Dobra, jest, wykapowane. Elitkę warto zabić.
No, jest zejście tutaj, dobra, tak jak mówiłem. Nie idziemy szukać ee, waypointa. No, Firesy dobrze, będzie na hydry tych, tych tutaj radnych. No, jeszcze z fanatyzmem chłopki. Mhm, mhm, mhm. Champion Doll. Nie mogę, nie, nic więcej.
Dzięki.
Mhm. To go. Komu w drogę tego Mephisto. F. Ja spodziewałem się, że to będzie dłużej trwało, dotarcie do niego. Nie jest źle, bo to jakby nie patrzeć, zaczynałem dopiero te kurasty. Cześć Mephisto. No co ty? Zapa mam na którym levelu? Na drugim, a Merc się położył. Czyli trzy ataki? Trzy ataki. Matthew. Wrócisz co? Pewnie nie. O, Mephisto Soulstone taki, wiecie, standardzik. Demon Hide Gloves, jej.
Nienawiści nie będzie już rzucał cienia na ten świat.
Nie będzie, dokładnie, dobrze opowiedziałeś. Demon Hide Glovesy, mogę sobie wziąć. Sigony dają mi trzydzieści attack speeda z paskiem. No i czwarty akt. Hold any button to skip! To skip! Skipnęliśmy. No, no i w ten oto sposób udało się ubić Mephista. Będziemy ten materiał kończyć. Jeżeli wam się on podobał, to zapraszam do zostawienia suba, zostawienia łapki w górę, komentarza jakiegoś ewentualnie dla zwiększenia zasięgów. Jeżeli macie ochotę, możecie oczywiście poudostępnić gdzieś tę serię wśród swoich znajomych. Jeżeli uważacie, że warto ją udostępnić, gdzieś tam dalej puścić do ludzi, to będę wdzięczny. Jeżeli nie, to trudno. Do zobaczenia w kolejnych materiałach. Zapraszam oczywiście na Twitcha. Trzymajcie się, cześć.